Witajcie. Doktor Karol z tej strony. Nie jestem typowym trenerem tenisa stołowego. Jestem architektem postępu. Jeśli myślisz, że tenis stołowy to tylko dla młodych, pozwól, że opowiem Ci historię. Jarosław, pięćdziesiąt lat, biznesmen, który wcześniej trzymał rakietkę w szkole podstawowej. Zero techniki, dużo nawyków i mnóstwo wątpliwości. Czy w moim wieku to w ogóle ma sens? Umówiliśmy się z Jarkiem na challenge trzydziestu treningów w miesiąc. Życie zweryfikowało plany, zajęło nam to półtora miesiąca. Ale właśnie dlatego ten projekt był wyjątkowy, ponieważ pokazał, że regularność i metoda są ważniejsze niż perfekcyjny harmonogram. Codziennie walczyliśmy z czasem i zmęczeniem. Każda sesja to była cegiełka. tysiąc dwieście pięćdziesiąt uderzeń forehandem, dziewięćdziesiąt dwie poprawki ustawienia stóp, zmiana uchwytu i wiele wylanego potu. Nie liczyliśmy dni, liczyliśmy drobne zwycięstwa. Gdy Jarek po raz pierwszy zagrał topspina, wiedziałem, ten człowiek nie szuka wymówek, on szuka progresu. A efekt? W półtora miesiąca przeskoczył z poziomu nie trafiam w piłkę do gram jak początkujący zawodnik z planem i pasją, która zaraża. Jak? Bo nie uczyliśmy się tylko odbijać. Uczyliśmy się też myśleć przy stole, analizować, przewidywać, działać. To nie była zwykła nauka. To była niesamowita przygoda. Czy chcesz, aby twoja historia była następna? Nieważne, czy masz sześć czy sześćdziesiąt lat. Masz jedno życie. Zagraj o lepszą wersję siebie.